Morze. Odczuwam ból, gdy łamie się fala. Dotyk rany znika. Rys nieśmiertelności przeniesiony w napięciu zmagań. Zanika, skłania głowę w ciszę. Umieraniem wiatru dokonuje się bezruch. Gaśnie ostatnia fala. Wieczór skłania do liczenia kolejnych godzin do przypływu. Ulegam wrażeniu przejścia, metamorfozy dna z zapisanym czasem. Moim czasem, twoim czasem. Czy jest wieczne? Nie wiem, ale uczę się jego. Zdolności odradzania w rytmie żywiołu. Kołacze się w piersi lęk, nieświadomy nadziei przypływu.